Zostało niespełna 3 godziny do startu wyścigu, więc pora się przejechać, pora na okrążenie formujące. Dlatego wybrałem 5 rzeczy, na które warto dzisiaj mieć oko. Pierwsze to pogoda. Pogoda, która nadal jest pewną niewiadomą. Niedziela miała być sucha, ale jeżeli popatrzycie w prognozy w godzinie rozgrywania wyścigu, szansa na deszcz to 50%. Specyficzny mikroklimat tego miejsca, w którym odbywa się rywalizacja, więc nie można wykluczyć deszczu. Jeżeli będzie sucho, to zespoły pojadą w nieznane. Zespoły nie mają absolutnie żadnych danych zebranych w trakcie weekendu na temat zużycia, na temat zachowania opon, na temat balansu i to będzie pewna zagadka do rozwiązania. Pewnie pierwsze stinty będą takie na wyczucie. Potem wszystko może się dalej rozwijać. Według Pirelli na suchym torze najszybszy sposób na pokonanie tego dystansu wyścigu to jest skorzystanie z miękkiej i pośredniej opony w różnej konfiguracji. Możliwe są dwa postoje, możliwe jest przejechanie tego wyścigu na jeden postój, ale to będzie wymagało użycia twardej opony, która w takich warunkach, w warunkach, kiedy może być chłodniej, nie da odpowiedniej przyczepności. Z tabel Pirelli wynika, że każdy z kierowców ma pełną dowolność, bo w użyciu były do tej pory opony głównie na mokrą nawierzchnię. Jeżeli będzie sucho, McLareny są w kłopocie. Dobrany docisk na ten weekend został w taki sposób, aby dać pewną przewagę właśnie na mokrym czy przesychającym torze. Jeżeli rzeczywiście popada, McLareny mogą ożyć. Jeżeli będzie sucho, będzie to dla nich kłopot. Numer 2 to jest Max Verstappen i jego przedzieranie się przez stawkę. Ile okrążeń będzie potrzebował, żeby znowu być na czele tego wyścigu, na czele stawki? Myślę, że niewiele, o ile nie wydarzy się jakaś przygoda. Podtrzymuję to, co napisałem w piątek. Start z trzeciej linii jest pewnym dodatkowym ryzykiem. Ryzykiem tego, że z tyłu są kierowcy, którzy mogą jechać z nożem między zębami. Max Verstappen musi pojechać spokojnie, musi spokojnie ruszyć, nie szarżować, bo tego tempa w samochodzie ma bardzo dużo. Wczoraj w tych deszczowych warunkach pokazał, że ta przewaga tempa na prostych odcinkach jest niezwykle duża. Wraca ta ogromna przewaga Red Bulla na prostych, ta duża prędkość, szczególnie z systemem DRS. Rywale mogą tylko odsunąć się na prawą bądź lewą stronę toru. Numer 3 to poprawki Mercedesa. Toto Wolff powiedział, że nie było do tej pory żadnej szansy na mokrym torze, żeby zebrać wartościowe dane, ale te poprawki mogą transformować ten samochód. Lewis Hamilton dawał takie próbki dobrego tempa i to on dla Mercedesa będzie szansą na dobry występ w tym wyścigu. George Russell z większym dociskiem, innym tylnym skrzydłem i jakimiś eksperymentami w samochodzie, on może mieć w ten weekend bardzo trudno czy trudniej. To na pewno stawia go w gorszym położeniu. Numer 4 Ferrari i Aston Martin. Włosi mają szansę na to, żeby zaliczyć dobry weekend. Muszą spełnić dwa warunki. Utrzymać opony w dobrej dyspozycji oraz nie pogubić się w strategii, co na pewno nie będzie łatwe. Dla Aston Martina ten weekend na razie z bilansem dwie kraksy oraz upadek ze schodów Lance'a Strolla, więc nie jest najlepiej. To pokaże, jak głębokie są problemy Aston Martina. Szerzej na ten temat już wkrótce. Numer 5, piątka dla Ricciardo.
Dosłownie i w przenośni. Za to, co pokazał w trakcie tego weekendu, już jest bardzo dobrze, a może być jeszcze lepiej. Gdyby ponownie zameldował się w punktach, co będzie bardzo trudne. Daniel na pewno potrzebuje takiego spokojnego, pełnego wyścigu, zebrania kolejnej porcji dobrych wrażeń, wyczucia tego samochodu, ale jeżeli udałoby mu się dojechać w punktach, tak jak to zrobił, prawie zrobił wczoraj, był w tej pierwszej dziesiątce, to myślę, że Sergio Perez poczuje ciepło gdzieś pod swoim fotelem. To tylko część wybranych, moim zdaniem najważniejszych punktów, na które powinniśmy zwracać uwagę. Myślę, że ciekawych wydarzeń będzie więcej, więc warto dzisiaj usiąść przed telewizorem i cieszyć się ciekawą rywalizacją na Spa.